Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Lwa na grudzień 2021. Dlatego tak wcześnie jest na grudzień, ponieważ wkrótce będą czytania na cały przyszły rok, więc jakoś muszę się wyrobić, bo to czasu trochę zajmie. I rozpoczynamy od pierwszego tygodnia, jak zwykle mamy pazia mieczy, rycerza monet, jest diabeł. <laughs> No, lwy zawsze mają jakąś trudną energię, no ale tu trzeba popracować po prostu nad sobą, nad swoimi jakimiś słabościami na przykład. Ale zacznijmy od pazia mieczy. No coś nowego. Jest tu możliwość jakiegoś nowego działania, ale też konieczność zdobycia informacji, konieczność takiej większej dociekliwości. Jest to zbieranie informacji na dany temat, no ten, który tu będziecie przerabiać w danym momencie. Ewentualnie można też przekazywać tę informację innym osobom, ale przede wszystkim tu jest nacisk na to, że wy potrzebujecie jakiejś informacji, żeby móc dalej działać, żeby móc coś dalej osiągnąć. Karta mówi o tym, że jest tu cokolwiek w stadium zarodkowym, cokolwiek w stadium zarodkowym, czyli czy to nowe działanie, nowa praca, czy jakaś nowa realizacja jakiegoś tam celu. Nowy początek. Jest to związane również z nowymi pomysłami, czyli tu pomysłów Wam nie będzie brakować, chodzi tylko o to, aby się dowiedzieć czegoś więcej. Tu będzie Was charakteryzowało takie oryginalne myślenie, twórcze i oryginalne, i to będzie przełożone na pracę, czyli będziecie realizować te Wasze pomysły. Tylko będzie tu Wam stało na przeszkodzie coś, co jest w Was. To przede wszystkim będzie lęk. Przede wszystkim lęk, nad którym warto popracować, któremu warto się przyjrzeć, a przede wszystkim przyjrzeć się przyczynom tego lęku. No, w przypadku nałogów to oczywiście praca jest poważna dosyć, no ale ja nie mówię, że wszyscy macie nałogi, ja tylko mówię, że tu jest po prostu z czymś trzeba będzie popracować, zapanować nad emocjami, przyjrzeć się, jakie jest źródło tych emocji, które Wam tutaj przeszkadzają, bo one Wam tu przeszkadzają, ale jak już popracujecie, to Wy tu macie fajne. O Jezus. I gwiazda. <laughs> 7. No dobra, to może tak zróbmy, żeby tą gwiazdę było lepiej widać jednak, bo to jest taka fajna energia, która promieniuje na okres dłuższy niż jeden miesiąc, więc niech ją będzie dobrze widać, ale najpierw dziesiątka pucharów.
Czyli no po tej ciemnej nocy duszy, można powiedzieć, czyli po tej pracy takiej z ciemnymi energiami, tu przychodzi wielka radość. Skąd ona przychodzi, skąd ona się bierze? Ona przede wszystkim bierze się stąd, że podwyższacie swoje wibracje, bo jak zapanujecie nad emocjami, to wasze, tymi oczywiście ciężkimi emocjami, to wasze wibracje tutaj rosną i wy jesteście w stanie wytworzyć sami w sobie stan harmonii i zadowolenia. No i szczęścia w konsekwencji, ale też może przyjść z zewnątrz jakieś szczęśliwe wydarzenie, jak najbardziej o tym też mówi gwiazda i o tym też mówi dziesiątka pucharów, że z zewnątrz również może coś przyjść, ale to wszystko jest powiązane z tym, co wy robicie sami ze sobą. Jeżeli panujecie nad emocjami, no to efekty są takie właśnie, jakie tu widać. Gwiazda mówi o tym, że możecie spełnić nie tylko małe marzenia, ale możecie brać się za spełnianie tych większych marzeń. No i tak jak mówiłam, ma działanie dłuższe niż jeden miesiąc, może mieć 3 miesiące nawet. Tylko chodzi o to, żeby też słuchać tych podpowiedzi z wewnątrz, czyli podpowiedzi ze strony serca. Ale prowadzenie z góry jest, to jest bardzo ważne. I macie jakieś takie sprzyjające okoliczności zewnętrzne, co nie wystarczy do spełnienia marzeń, bo też trzeba mieć te wewnętrzne sprzyjające, czyli panować nad sobą, nad swoimi energiami, nad emocjami i nad myślami oczywiście, bo najpierw są myśli, potem się biorą z tego emocje, powstają. Także tutaj macie możliwość spełnienia jakiegoś marzenia, ale też na coś jeszcze będziecie czekać, więc żeby nie było za różowo, że wszystko od razu Wam się tu spełnia, no to jeszcze na coś będziecie czekać. Będziecie się zastanawiać, w którą stronę iść, jaką decyzję podjąć. Jaką decyzję podjąć. I tu macie jakiś taki dylemat, bo nie wiecie, czy iść w lewo, czy w prawo. No, będzie tu problem z podjęciem decyzji, ale rada jest taka, aby odwoływać się do intuicji. Natomiast tutaj trzeba będzie coś zrównoważyć i tu już intuicja do tego może mniej będzie potrzebna, bardziej racjonalne takie myślenie. Tu akurat racjonalne. Dlaczego? Dlatego, że tu jest jakaś sprawa, może być do załatwienia, może trzeba będzie komuś coś zapłacić. Coś trzeba będzie tutaj zrównoważyć, ale to niekoniecznie jest tak, że koniecznie wy musicie komuś zapłacić, może to ktoś wam tutaj będzie musiał zapłacić, to też tak może być, bo równowaga to równowaga, musi w obie strony działać, więc to nie może być tak, że tylko jedna osoba wszystkim wszystko płaci, a tobie nie płaci nikt za twoją pracę na przykład, czy za twoje usługi. Więc tu w obydwie strony musi to działać, ta równowaga. Chodzi o to, żeby do niej doprowadzić, do niej przyczynić się do tej równowagi w jakikolwiek sposób. Więc jeżeli trzeba będzie zapłacić, no to dobrze by było zapłacić. Jeżeli trzeba będzie coś załatwić, To dobrze by było w tym momencie coś załatwić i tutaj już te energie znowu się poprawiają, jest nowa szansa na nowe działanie, na nowe spełnienie z takim optymizmem, entuzjazmem, radością, co może się wiązać właśnie ze spełnieniem jakiegoś nowego marzenia lub z nowym działaniem jakimkolwiek lub z nową pracą. Może się wiązać z podróżą, może to być dobra jakaś wiadomość lub prezent od losu. Przede wszystkim dobra szansa. Dobra szansa, z której warto skorzystać. I macie pazia kielichów, czyli znowu szansa, ale tym razem na spełnienie w dziedzinie uczuć, czyli tu może przyjść nowy związek, się może pojawić jakaś nowa osoba po prostu w twoim życiu. Może się pojawić nowa osoba, może się pojawić dziecko, ale może się pojawić nowy partner czy partnerka nowa, czyli nowe uczucie, nowy związek tutaj się rodzi. Lub tak jak wcześniej mówiłam, narodziny dziecka mogą to być, ale mogą być też narodziny twórczych idei, twórczych pomysłów, co by bardzo pasowało do tego asa buław, bo tu też jakieś nowości, jakieś świeżynki, nowe szanse, tak? Tu i tu są nowe szanse, tylko że ten as buław bardziej dotyczy działania, natomiast paź kielichów bardziej dotyczy uczuć, czyli radość tu może się pojawić, bo to jest radosna energia, no ale to znowu coś do załatwienia. Znowu coś do załatwienia, coś do odcięcia. Może to ma związek z tym, że trzeba coś zrównoważyć, inaczej mówiąc załatwić. Może to z tym mieć związek, a może to być już jakaś kolejna sprawa. Trzeba coś znowu odciąć, jakąś decyzję podjąć, albo ktoś dla Was podejmie tą decyzję, to może być urzędnik lub prawnik. A jeśli chodzi o ten wątek miłosny, bo tu wracamy do wątku miłosnego, a bo tam też może być konieczność rozwodu, rozstania się, no też jest taka opcja, bo tu znowu wraca ten wątek miłosny. Trzeba będzie dokonać wyboru między dwiema partnerkami lub dwoma partnerami, co by znaczyło, że powodzenie w miłości to wy tutaj macie, czyli tak, jak macie tu nowego partnera, to może ze starym trzeba będzie się rozstać i no i właśnie się zdecydować, czy z tym nowym chcecie rzeczywiście być, czy a może chcecie wrócić do starego, no to już jest wasza decyzja. A tutaj wam wcześniej też było pokazane, że jakąś decyzję musicie podjąć, ale to niekoniecznie musi dotyczyć tego, tak? To ja tylko to przypominam, dlatego że tu też była taka trudna decyzja do podjęcia, natomiast to mogło dotyczyć tutaj czegoś innego. Tutaj jest ten wątek miłosny, tego się trzymajmy.
Tu trzeba się na coś zdecydować, a raczej na kogoś trzeba się zdecydować. Najlepiej by było posłuchać głosu serca. Zobaczmy, co dalej. No król buław, no to już jest osoba, która wie, czego chce. Tu to nie musi się zastanawiać, czy ma słuchać głosu serca, czy kogoś, jakichś doradców, czy kogoś. On nie musi się nad niczym tu już zastanawiać, bo on już tu od razu podejmuje decyzję. On wie, czego chce, jest pewny siebie. Ma też to poczucie atrakcyjności, także on tutaj, no jeśli chodzi o takie sprawy damsko-męskie, to jest dobra energia, bo to jest energia atrakcyjności, zadowolenia z siebie, dobrych kontaktów z ludźmi, opartych na optymizmie, radości, umiejętności dogadywania się, ale takiego fajnego, nie na zasadzie uległości, broń Boże, tu nie ma uległości żadnej, tylko jest takie właśnie konkretne działanie, konkretne dogadywanie się. Bardzo, bardzo to wszystko konkretnie tu wygląda. Cóż jeszcze tu możemy powiedzieć? To są energie sukcesu w ogóle. Energie sukcesu, czyli sukces jest możliwy. Od razu to się nie pokazuje jako takie już ostateczne zwycięstwo, ale ponieważ są energie sukcesu, więc zwycięstwo jest możliwe. Wy się już tu nie przejmujecie byle czym. Nie macie już tu problemu ze sobą, tak jak to było pokazane w pierwszym tygodniu. Nie macie tu żadnego problemu ze sobą, bo wy po prostu wiecie, na co was stać, wiecie, czego chcecie, wiecie, w jaki sposób osiągnąć to, co wy chcecie i potraficie to osiągnąć, potraficie działać. Tu jest działanie już pokazane. Tu była jako możliwość, tak? Ten as buław to było jako możliwość nowego działania. Tu jest jako już konkretne działanie prowadzące do konkretnego celu. I żeby tutaj się dowiedzieć, co z tym celem, to może na styczeń weźmiemy. Na styczeń szóstka mieczy, bardzo dobrze, bo to jest karta równowagi, czyli wy tu wypływacie na fajne, takie spokojne wody. Jeżeli wcześniej no, pokazała się faktycznie ta energia problemu z sobą, czyli ze swoimi emocjami lub myślami, lub jakimiś takimi słabościami, to tutaj idziecie w kierunku równowagi, spokoju, zadowolenia. Może to być osiągnięcie jakiegoś celu, chociaż to nie jest pokazane jako takie szumne zwycięstwo, jakieś takie nie wiadomo co. To jest pokazane tu jako spokój. Spokój i harmonia, czyli osiągacie stan spokoju, harmonii, zadowolenia, tak jak mówiłam, co może wiązać się z podróżą, bo jest to karta zmiany, tak? Więc to może wiązać się z podróżą lub zmianą miejsca zamieszkania, lub zmianą pracy, ale przede wszystkim ta zmiana polega na takim uspokojeniu się, uspokojeniu swojego życia. Poprzez uspokojenie siebie wewnętrzne, uspokajamy swoje życie również zewnętrzne. I tego się trzymajmy. No, jeszcze dopowiem, że tutaj król buław jest również uosobieniem zdrowia, także jakby ktoś miał wcześniej problemy ze zdrowiem, no to Tutaj zdrowie jest pokazane, jest pokazana duża witalność wasza. Gwiazda też dobrze służy zarówno zdrowiu, jak i miłości, bo tu wątek miłosny też się przeplatał, tak? Więc ja tu przypomnę tylko, żeby tu nie było, że jestem gołosłowna. Nie jestem gołosłowna, bo nowy związek jest możliwy. Jest karta kochanków, jest karta namiętności i ognistych uczuć takich, tak? No i do spokoju również dochodzi, do takiej równowagi, ale to już w styczniu. Dobrze, prognoza na kolejny rok będzie wkrótce, więc nie będę się na temat stycznia tutaj rozwodzić, ale jest dobrze, idziecie w dobrą stronę. Tego się trzymajmy, zdrówka i do usłyszenia.